Ja już sobie przypomniałem, czemu 2 lata temu tak umierałem na mecie. A mogłem siedzieć w domu i grać w Asasyna. Never ending ścieżka. Na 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 na. Dzień dobry YouTube, jestem pod Pałacem Jedlinka w Jedlinie Zdroju, gdzie już za chwilę wystartuje trzeci zimowy półmaraton górski. Zapraszam. A gdzieś w tym miejscu tutaj właśnie 2 lata temu po letnim górskim maratonie w Jedlinie umierałem przez pół godziny.
5, 4, 3, 2, 1, poszli!
I wystartował zimowy półmaraton Jedlina-Zdrój, edycja trzecia. 2 lata temu w lecie ta trasa dała mi mocno w kość. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Z relacji organizatorów wynika, że na trasie dzisiaj dużo błota, mało śniegu, trochę lodu. Także będzie jakaś odmiana. Zegarek mi pokazał, że łączna suma przewyższeń na dzisiaj to około 950 metrów, czyli będzie boleć. Rozpoczynamy atak na Jałowiec, Jedlina, Zdrój, wersja zimowa, bez tlenu. Gdyby Woodstock był biegiem, to by wyglądał właśnie tak jak ten. Tutaj jest tak stromo, że nawet nie próbuję tego podbiegać. Jak słychać, nawet idąc jest ciężko, a końca nie widać, nie widać, nie widać.
Tętno 178 na podejściu. Można się bawić w górach? Można. Ja już sobie przypomniałem, czemu 2 lata temu tak umierałem na mecie. Jałowiec. 750 metrów około nad poziomem morza. Witamy. Jałowiec był drugim najwyższym szczytem, który dzisiaj zdobędę, ale teraz czeka mnie mocny zbieg. Zaraz po zbiegu z Jałowca czeka rozdroże na podział trasy na dyszkę i na półmaraton. Ja, że półmaraton, to w prawo pobiegłem. Ale co te bobry wyprawiają, to wiecie, drodzy Państwo. 5 km w 40 minut. To jest prawdziwy bieg górski. Głodnych napoić, a spragnionych nakarmić. Chyba tak było, nie? Jest piesek, kibic. Uszanowanko. Stacja Jedlina, stacja Jedlina. Kilometr 7 i zaraz wszyscy biegacze zamienią się w pociągi, gdyż biegamy do najdłuższego tunelu kolejowego w Polsce. I tak właśnie się robi nocne bieganie za dnia. A tutaj chyba jakaś niespodzianka od organizatorów, bo są światełka i leci muzyka. Widać przysłowiowe światełko w tunelu, czyli koniec pociągowania. Światłość. Widzę światłość.
Spory kawałek biegniemy teraz w dół, co mnie niepokoi, bo oznacza tylko to, że niedługo będzie jeden spory podbieg na Borową. Co ja gadam, podbieg? Podejście, nie będę cwaniakował. Sobie wymyśliłem półmaraton górski w Jedlinie. Po co mi to było? A mogłem siedzieć w domu i grać w Asasyna. Nie, w góry pobiegać. I rozpoczynamy atak na Borową, również bez tlenu. 850 metrów nad poziomem morza. Czy się uda? Musi się udać. Ale tutaj, jak za to ładnie bobry poukładały te belki. Przepiękne, bardzo mądre istoty. Jakby kto pytał, dzisiaj w górach jest śnieg. Oj no, kują płuca, kują. A tu jeszcze 200 metrów upu przede mną. Udało się. Borowa bez tlenu, Anno Domini 2024. I teraz dół. Może i w dół, ale za to po kamieniach i lodzie. A, jeszcze błoto. Zapomniałbym o błocie. No tutaj ewidentnie trzeba uważać, nie można patrzeć w kamerę i gadać, bo jest mega dużo lodu i bardzo łatwo o wywrotki.
Jak te bobry w ogóle równo te drzewa tutaj wycinają. Niesamowite. Ostatnie 6 km i już większość trasy raczej w dół. Pewnie zdarzą się jakieś małe podbiegi, ale to już się zrobi na emocjach. Ostatni pit stop za mną. Mieli czarny izotonik, czyli kole. Także teraz wleciał cukier, będzie moc w dół. Au! Nie no, tak to ja bym mógł biec całe 21,5 km. Naprawdę przyjemna ścieżka w lesie, bez wiatru, bez deszczu. No i co najważniejsze, w dół. Polecam. Ale jest momentami wąsko i błoto. Trzeba uważać. Never ending ścieżka. Na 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 na. Robert zwany Adamem. To było z dedykacją dla ciebie. Nie no, ale serio. Przydałoby się, żeby się skończyła, bo się ciągnie i ciągnie. Ile można. O, a dokładnie w tym miejscu 2 lata temu na maratonie byłem cały zielono-biały i mijający mnie biegacze pytali się, czy wszystko ze mną w porządku. I teraz do mety kawałek ostro w dół. Ostro w dół, ale za to ostro obłosony. Ale mi kamieni wpadało do butu. Ojoj.
Ale jestem zdewastowany. Prosta, a nawet nie mam ochoty się rozpędzać. Kilometr do mety. Mi w tej chwili przyświeca jeden cel, byle dotrwać. Tak jest. Pamiętam to pole sprzed 2 lat. Nie podobało mi się wtedy, nie podoba mi się teraz. Tu się ledwo idzie, a weź to jeszcze wbiegnij. Słychać metę, widać metę, a nawet widać tojki. Ostatnie błoto, ostatnia prosta i mamy to. Ura! Trzeci zimowy półmaraton Jedlina-Zdrój. Marek Trzaskot melduje się na mecie. Brawo!
Jesteśmy.
Ura! Bieg tak jak podejrzewałem, sponiewierał mnie, ale dzisiaj podszedłem do niego z dużym respektem, co troszkę mi pomogło w ciężkich chwilach. Na pewno Jedlinę odwiedzę jeszcze kiedyś. W przyszłym roku raczej nie, bo no troszkę muszę zapomnieć, ale generalnie polecam. To wszystko, jeśli chodzi o trzeci zimowy półmaraton Jedlina-Zdrój, a jeśli chcecie zobaczyć, jak wbiegam na Ślężę, to zapraszam do filmu, który w tej chwili macie na ekranach. Na razie.